Hej, z tej strony Yoshi i witam w kolejnym odcinku z giereczki Barn Finders, dokładnie tak. No i co, dzisiaj, tak jak prosiłam Was pod poprzednim odcinkiem, żebyście dali mi znać, czy chcecie kontynuację tutaj właśnie po kolei odkrywania lokacji, czy tutaj na te wielkie, wielkie wojny bidów, czyli trzeba mieć dużo hajsu, odłożyłam sobie 7000 prawie, więc wybraliście to, więc jedziemy, także kupujemy paliwo i jedziemy, bo mnie stać. <laughs> Odłożyłam hajs, sprzedałam wszystko, co było w magazynie, a więc jest git chyba. Mam nadzieję, że do 7 kafli nam starczy, bo jak się okaże, że potrzebne by było 20, to trochę nie przemyślałam tego. Się okaże i wyjdzie w praniu, czy można też tam wracać. Bo jeżeli okaże się, że można tam wracać, to można też inne łupy wyciągnąć. A jeżeli nie można, no to taki jednorazowy strzał, więc na następny pewnie inaczej trzeba by się przygotować. O, okej. Autko będzie do kupienia. Nie wiem, czy ono będzie za 6000, 7. Gniazdko miłości Dwayna. No dobra. To jest w ogóle moja nowa fura. Ale czekajcie. Interactive to begin a series of small auctions. Okej, zwycięzca otrzymuje specjalną... Aha, okej, muszę z tą, który licytuje, muszę z nim zacząć rozmawiać, żeby móc zacząć małe aukcje. Okej. W ogóle to jest w ogóle ten... Wypadł od mojego złodzieja, spadaj! To jest złodziej. Złodziej próbuje ukraść mi auto. No wiecie co, tak na samym początku, na samym starcie, no idź pan stąd. Także to jest takie nowe malowanie do naszej fury. Nie ma problemu. To jest nasz wujek. Zacząć tak, zacznijmy. Okej, Duke Tucker. Lady Dragon. Dark Samantha. Sebastian. Okej. Zobaczymy, czy będziemy mieć dużo hajsu. Czy to już? Musisz to wygrać? Okej. I co teraz? Rozpoczęliśmy. A, i podejrzewam, że teraz muszę sobie... Muszę zobaczyć, co tu jest. Każde z tych miejsc będzie miało...
Zabieram to ze sobą. Czyli tam, gdzie są właśnie takie rzeczy, to są rzeczy do kupienia, to są schowki do kupienia, to są skarby jakieś, bardzo wartościowe raczej. Rzeczy, które jeszcze nie miałam. Dobra, ale to co? Zaczniemy od tego najmniejszego. Co tu mamy? Linę, jakieś radio, lalka. Okej, możemy zacząć aukcję tego. Tak. Zaczyna się za. Już się rozpoczyna. Okej, no to ja bym chciała podbić mimo wszystko. 350. 450. No, ja bym chciała to kupić za 500. Nie wiem, czy mi się to płaci. Okej, czas się kończy. Sebastian, weź nie licytuj. Daj mi to wygrać. Lady Dragon, weź ty się uspokój, to jest moje. Nieważne, czy przepłacę, czy nie, chcę to mieć. Dobra, aha, czyli to w ten sposób będzie to wyglądało. Dobra, czyli co? Siekierka. No i rozwalamy tutaj rzeczy, które są tutaj. Później się okaże, czy tutaj się w ogóle to, czy na tym... A, do transportu. Czy na tym zarobimy na tyle dużo, żeby móc tu jeszcze raz przyjechać. To sobie do transportu. O, to jest fajne. Tego bym na pewno w ogóle nie zauważyła. To sobie zabiorę. To to. To do transportu, to też. To do rozwalenia. Ogólnie w tych wszystkich skrzynkach niczego nie ma. Recykling, recykling, recykling. Po prostu recykling wszystkiego, co tutaj jest możliwe. Okej, czyli tak naprawdę tu było tylko tyle. A, jeszcze muszę pamiętać o tym, że nasz samochód ma ograniczoną pojemność. Więc pytanie, ile tych schowków tutaj jest? Raz, dwa, trzy. Łącznie. 4, 5. 5 schowków, więc powinno mi teoretycznie starczyć miejsca. Patrząc na to, co jest w tych schowkach, to tutaj ten sobie zostawimy. Ten mnie zainteresował i to bardzo. Ten i ten. Te dwa mnie interesują. Nawet bardzo, bardzo. Pytanie, to tam z tyłu też mogę się dostać. Chciałabym rozpocząć aukcję. Dawaj mi to. To kupić! Szybciutko. Na te podbijenie o 100. Dawać. Ja mam aktualną ofertę. Dawać, dawać. Szybciutko. No ale nikt nie licytuje? Czemu czas się nie odliczał, skoro nikt nie licytował? To się po prostu coś zbugowało, widzę. No dobra. Czemu ona w ogóle mnie wyzywa? To jest moje pytanie. Czas? Może czas powinien się odliczać?
To się nie odlicza. W sensie już od jakiegoś czasu jest ta oferta. Okej, teraz jest pozostały czas. Okej. Czyli najpierw musi minąć jakiś czas, żeby to się zaczęło odliczać. Spoko, nie ma problemu. Dobra, to teraz jest nasze. Ogólnie to jest na pewno oskryptowane jakoś, żeby po prostu to wygrać i tyle. Usuwamy przeszkodę. Uuu, to jest ten jeleń z tym. Z dziwną rzeczą na rogach. Na porożu. Wiewiór! Wiewiór był drogi. Samo to też, ale to będzie chyba tylko do zniszczenia. Kolejny wiewiór. Nic więcej nie ma, jak rozumiem. Tylko to było. Tyle. A, łopata jeszcze. Ale że do łopaty tu muszę użyć? Łe. To bym coś chciała zniszczyć. Mogę to zniszczyć? Okej. Coś jeszcze tu mogę wykopać? Halo? Tu jeszcze coś jest. Okej, kopiemy, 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 kopiemy. Coś wykopałam, czy nie? Nie wiem, czy coś w ogóle wykopałam ogólnie. Bo kopanie do czegoś musiało być przydatne. No wyciągnę to, to mi się nie przyda. Jeszcze raz wyciągnę łopatę. Tu gdzieś mogę coś jeszcze pokopać? Czy to tyle było na tyle w tym schowku? No to wychodzi, że tylko tyle. Zazwyczaj jak się kopie, to też powinno być coś z tego wypadać, nie? Wydawało mi się, czy coś tu było? Wydawało mi się chyba tylko. Dobra, to schowam to. Idę do kolejnego. Oczywiście, że chcę rozpocząć od razu. Bez ociągania się. No to te. I tak czy siak nie przelicytują mnie. Mam tyle hajsu, że nie dadzą rady. 4700. Bo ten czas trochę szybciej mijał, że tak powiem. Do licznika. No, licznik, pokaż się szybciej. Chcę to już wygrać. Pozostały czas, dobra. Jest pozostały czas. Teraz ja jestem największą ofertą. Ja już nie mam hajsu. Okej, to sobie wyciągnę to. Porozbijam. W tym oczywiście nic nie ma. A, tu jest wytrych potrzebny. O nie, tutaj jest potrzebny lepszy wytrych, a ja nie mam lepszego wytrycha. Mam tylko ten normalny.
Okej, czyli muszę sobie zainwestować w lepszy wytrych, naprawdę. Muszę pamiętać teraz kolejność. Dobra, na pewno musi być to w tą stronę. No i innej opcji nie ma. Innej opcji totalnie nie ma. Dobra, tu sobie muszę zaznaczyć do transportu jedno, drugie. Z tego też coś tu było? Nic tu nie było. To po co ja to otwierałam? I ta muzyczka. No tak, tak. Nic nie widzę w życiu kościotrupie. To jest twoje nogi. Proszę mi otworzyć. No i się rozpadł trochę. Okej, co my tu mamy? Otwórz mi to. Nic tu nie widzę. Dobra, to. Czemu mam otworzyć? Czemu mam użyć wytrycha, skoro już go użyłam? Nic więcej nie ma. Takie jakieś słabe te schowki. Ciekawe mnie, co by tutaj było. No bo nie mam ten. Musiałabym pewnie na dwójkę mieć wytrych, ale tego nie widzę. Nie widzę, ile musiałabym mieć. Tutaj podejrzewam, że nie mogę sobie pokopać jeszcze. Domyślam się, że nie, bo by się od razu wyświetliło. Coś jeszcze było? Nie. Tu jeszcze to do sprzedania. Ewentualnie. Tak, żeby mieć. No i co? Tutaj się wyświetla, że ja mam bilans, okej. Nie chcę sobie z niej rozmawiać. Bardziej by mnie interesowało to, żeby wszystkie schowki wykupić. Jak najbardziej wszystkie schowki wykupić, a później sprzedać, bo przydałoby mi się to, co w nich jest. Żeby to móc posprzedawać i zarobić więcej. Tylko pytanie, czy na tym zarobię więcej. Czy one są w ogóle cokolwiek warte? Przynajmniej w sensie więcej, czy są warte. No dobra, i tak to wygram. To na pewno jest oskryptowane, tak, żeby to wygrać. Nieważne, czy się przepłaci, czy nie, bo i tak nie widać później wartości tego schowka. Moja gotówka. Fajnie. Pozostały czas. Czemu mówicie mi cały czas, że przepłacam? Po prostu nie chcecie tego kupić. I tyle w temacie. Dobra, możemy sobie teraz tutaj porobić nie tak. No i wieczko zostało. Wieczka też nie chcę. Dobra, pozbieramy sobie, recykling tu zrobimy. No, jak rozumiem, nic tu więcej nie ma. Te metalowe części ogólnie mi się możliwe, że już nie przydadzą. W sensie <laughs> mam ich tak dużo, że nie wiem, czy kiedykolwiek mi się przydadzą. To mogę wszystko rozwalić w sumie. Nic więcej nie ma. Wszystkie rzeczy są takie same.
To sobie mogę, bo to już jest... O, silnik! To silnik w sumie. Nie spojrzałam. Później sobie zobaczymy, co to za silnik. Czy coś na półkach jest? To jest jeszcze. To można sobie od razu sprzedać. To. O, to jeszcze jest. I to. A tej tablicy oczywiście nie mogę sprzedać. Nie, nie można. A to? Co to jest? Mogę sobie poskakać, żeby to posprzedawać. Jak trafię, to sprzedam. Dobra. Coś jeszcze tu jest? Nie ma nic. Ale ta tablica dziwnie się kolorystycznie robi. Okej. I został co? Ostatni schowek w takim razie do kupienia. Tak, chcę. Chcę rozpocząć licytację ostatnią tego schowka. Czyli nie musiałam mieć tak naprawdę aż tyle hajsu. Bo to auto jest w nagrodę za to, za zysk. Za ogólny zysk. Ze wszystkich schowków. Więc spoko. Spoko opcja. Ciekawi mnie tylko właśnie, ile będzie kosztowało to autko. Prawie mnie rozproszyła, że nie zalicytowałam. Prawie. Prawie robi różnicę. On jej tam w twarz przywalił. Następnym razem zapłacisz, ale za co? Chyba za ten schowek. Dosyć tego, no to licytuj dalej, dawaj. <laughs> Okej. Wszyscy się cieszą, nieważne czy przegrali, czy ja wygrałam. Nieważne dla nich. Chcieli wygrać, ale nie. Wózek, dawaj mi to. Są rzeczy do rozwałki. O, to jest do transportu w takim razie. To sobie porozwalam pustaczki. Z pustaczków oczywiście, tak jak już mówiłam, kiedyś wypadają <laughs> cegieł. Czy z pustaczków wypada metal. Super sprawa. Okej, co tu jest jeszcze? Tu mam do rozwalenia. Po co mi to? To mi do niczego nie jest potrzebne. A, to jest jeszcze do transportu. Co to jest? Też do transportu, to też. Całkiem okej schowek. Też do transportu. No i to jest w powietrzu, nie ma problemu. Tej tabliczki nie mogę ze sobą zabrać. To do transportu i to co mogę jeszcze posprzedawać. Wartościowe śmieci, fajnie. Tej półki oczywiście nie mogę. To jeszcze mogę rozwalić. W sumie tu nic więcej nie ma. Tej tabliczki nie mogę zabrać, nie mogę. Nic więcej nie ma. Mogę ewentualnie to zaglądać tutaj. <laughs> Sprzedać sobie to. No i to zostało prawie 3000.
Skończ mapę, okej. Gdzie jest ten złodziejaszek? Złodziejaszka już nie ma. Zmył się. Jak dobrze widzę. Nic więcej nie było. Dobra. Zawracamy. No, swoim autkiem jechać do domu. Wrócić do sklepu? Tak. Zabieramy autko i jedziemy z powrotem do sklepu. Tu jest fajne to, że nie musimy płacić za jego transport. Tak jak przy każdym innym samochodzie musieliśmy, to tutaj nie. Okej. Przedmioty, czyli zostały nam 3, 2, 4 przedmioty, których nie zebrałam. Okej, czyli pewnie można tu wrócić. Podejrzewam, że w tej skrzynce coś było wartościowego. Więc pewnie wytrych na dwójkę lub trójkę trzeba by było sobie zrobić, ale to trochę kosztuje. Skorzystaj z zasobów, by naprawić zepsute przedmioty. Nie ma problemu. Aha, dobra, to ty sobie wyładuj, a ja idę spać. Przy okazji nie będę musiała później tego robić rano. Znaczy, gdzie ja tu przyszłam? Czemu tu przyszłam? Tam spać iść. Otwierać drzwi. Wujek pracuje, a ja sobie śpię. Nie ma problemu. Idealny układ. Znowu wtorek. Kolejny dzień. Czemu nie mogę się ruszyć? Dawaj mi tu. Muszę zajrzeć tutaj. Co my tu mamy? A, i już opracowałam, jak to robić. Wcześniej to było zbugowane, więc teraz spróbujemy zrobić to jeszcze raz. Wcześniej to było zbugowane, teraz już nie jest, także git. Możemy sobie naprawić w końcu. Tylko nie wiem za bardzo, czy trzeba wszystkie przedmioty przynosić. Podejrzewam, że tak, trzeba. Wcześniej coś się zbugowało i nie działało. To jest git. Dobra, będziemy robić nasz motocykl. Z patelnię. Tak. Z Yamaha, nie? Yamaha, motocykl, dobra. Dobrze powiedziałam. Szkoda, że nie można tego tak od razu położyć. Pewnie można. Że się kliknie i że się po prostu już jest. Silnik Yamaha. Dobra, zabieram silnik Yamaha. Zostanie mi tylko kółeczko jeszcze przednie. Tam 4 części. To dziwne. Ten motocykl składa się z 4 części. Tak trochę, no... Okej. Okay. Ile to autko kosztuje? 800. No dobra, no niech będzie, może być. Ewentualnie może być, <laughs> jak to się mówi. Dobra, dawaj mi to jeszcze przednie kółeczko. Zabieram. Przednie kółeczko mi się jeszcze przyda. Złożę Yamahę. Będę mieć do kolekcji. Ciekawe mnie, ile ona kosztuje. No i git. Już? Zrobione?
Złożony! Kliknięty i złożony. I teraz sobie zainteresowana jestem, gdzie to się przetransportuje. Tutaj? Gdzie to się przetransportuje? Chyba do samochodu. Tak? W sensie do magazynu. Nie, nie na parking, tylko do magazynu to poszło. Jak rozumiem. Tak. Motocykl Yamaha za 600. No okej. Przynajmniej tyle. Możemy sobie jeszcze powystawić wszystkie rzeczy, które... Otwórz drzwi! Zamykam się sama. Tu nic nie ma, tu też nie. Tu jeszcze mogę sobie położyć i tu. No i będę zarabiać na tym. Będzie zarobek, będzie z tego zarobek. Nawet duży zarobek. No <laughs> i tak mam 3000 obecnie. Nadal. Więc w sumie jest git. Jeszcze sobie zobaczę to. Brakuje 4 części. Co to jest? Promień śmierci. O nie. Bobek Pro. Lemon. Nie można zmontować nieskończonego przedmiotu. To czekajcie. Czy tam 4 części ja mam do tego? Do lemonka? Bo do czegoś na pewno muszę mieć. Na pewno muszę mieć coś do zmontowania. Raz, dwa, trzy. Pytanie, czy to też jest do tego? Podejrzewam, że nie. Muszę sobie stanowisko do dużych przedmiotów też zbudować. Przydałoby się, nie? Zbuduj dużą półkę. Poproszę. Jedną. I to też będzie jako duża półka. Normalna, nie będziemy nic wydziwiać. Dobra. Też sobie, póki mam hajs, to mogę sobie tu poulepszać. Nic więcej tu nie mogę pobudować już. Dobra, to sobie zrobimy tak. Wystawimy te rzeczy. To już jest. To już jest. Tutaj coś mogę? Oczywiście, że tutaj też coś mogę. Gdzie szybciej się sprzedawało? Dużo szybciej, ale dlaczego to się tego dorzuciło? Nie fajnie. No i to jest ten właśnie jeleń. <laughs> Śmieszny jeleń. No coś mam jeszcze w magazynie. Nie ma w magazynie, czy co? O co chodzi? Nie wiem, jest. Co to jest? Silnik. Okej, jakiś silnik. Ta żaba. Ona chyba jest też z 4 części, tak mi się wydaje. To jest na pewno jedna część. Okej, w magazynie. Okej, 1500 mogę wyciągnąć za to. Zastanawiam się, gdzie ten motocykl mogę dać. Czy on jest tutaj później, czy jak? Chyba tu nic się nie wyświetli. Okej, czyli to się po prostu pojawia i znika. No to super. No to co, wydaje mi się, że to by było na tyle w tym odcinku, także dajcie znać, co chcecie jako następne. Bo podejrzewam, że później odblokuje nam się... Nie, w sumie na razie chyba po prostu następne miejscówki. Także co, ja bardzo dziękuję za oglądanie, no i dajcie znać, co sądzicie o giereczce. No i pa, pa, do następnego!